Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku ZdrapkoMisi, kochani, dzisiaj. No ja wiem, te Mega Linie mówiłam, że już może w inne zdrapki pójdę, ale coś mają w sobie, że one kuszą. Więc jeszcze tak przed zdrapmasami mam zdrapkę z numerem 15 i dobrałam sobie do tego plasterka z numerem 32. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, kochani. Plasterek to mnie lubi. Jest plaster, drzewko, tęcza, ul, złoto. Może już dzisiaj niekoniecznie. Diament, gwiazda, korona, gwiazda i gwiazda, no. Powiedziałabym, że co bym nie kupiła plastra, to mam wygrany. Odczarował się, bo kiedyś tak nie było. Portfel, koniczyna, ul, drzewko, kwiatki i drzewko. To tu nie ma, bo są dwa drzewa. Plik, koniczyna, safe, koniczyna i podkowa. Ale to zaznaczę tą grę trzecią wygraną. Tęcza, portfel, tęcza i plaster. Czyli pokusili i nie dali. Portfel i safe. Tu jest wiśnia, a tu co piątak? 10. No, super. Mnie ta zdrapka naprawdę lubi. B. Ostatnio mówię 50, teraz 10. To jest też powyżej zwrotu, więc... A, jest BB. Nie no, ta zdrapka jest po prostu moja. No, w końcu misiowa. Czyli na 25 już mamy dyszkę, więc jak to ustrojstwo by wygrało, to by, kochani, było... A nie zrobiłam tu... A jest przybliżenie, dobra. Mam nadzieję, że to się nagrywa, bo coś mi się tu ze statywem stało. Motyl i żółw. Mówię, co bym nie kupiła. Teraz plasterka. To jest wygrany. A co bym nie kupiła Mega Linie, to są przegrane. Naszyjnik zdjęcie. Oczywiście dla siebie.
Bo jeśli chodzi o konkurs, to wiadomo, przy tej ilości zdrapek to będą wygrane zdrapki. Auto i piłka, bo to tak nie ma. Na szczęście będą wpadały te wygrane. Łódź tęcza, szczególnie jak się drapie całą paczkę. A Wam zdradzę, że będzie cała paczka. Zobaczymy, czy to na całej paczce będzie dolar. Podejrzewam, że może być. Gwiazda rower. Nagrywam to oczywiście w sobotę po południu, bo powiem Wam, że jakoś tak koło 10 wstałam rano, koło 10 zasnęłam. Szminka, kłódka, asystent mnie nie obudził. No bo co? Święty spokój. <laughs> No i ja się obudziłam po 13, słuchajcie. Jeszcze zakupy i kolektura i mówię tak. Już nagrywam prawie po ciemku. Mam nadzieję, że wy widzicie, bo ja to już tak po omacku. Ale wy widzicie dobrze, tylko ja tak po omacku. Ananas zegar. Ale dogram już to i po prostu już dzisiaj żadnych odcinków. Lody cytryna. No strasznie pechowa jest dla mnie ta wersja, słuchajcie. Ale ja Was oczywiście zapraszam do tej wersji.
Do wersji, nie do wersji, tylko do konkursu oczywiście. Będzie tam jeszcze trochę starej wersji. Kluczyk, dzwonek. To się szybko teraz, kochani, ciemno robi. Wy widzicie dobrze, ale ja o, dam radę. Już na szczęście jest pod koniec, więc arbuz prezent. Ale z tymi symbolami to tak powiem Wam krucho na razie. Ale jeszcze mamy 6 symboli, kokos wiśnie. Klapki by się przydały. Diament podkowa. Tyle, ile ja drapałam i poprzedniej edycji, słuchajcie, no zero z tym dolarem. 140 mój rekord, ale bezdolarowo. No i dwa ostatnie. Kości, listek. Chyba nic z tego nie wyjdzie. Chyba same kości to nie dadzą nam. Ale daje nam liść wygraną. Pięknie. To jest moja pierwsza wygrana w Megaliniach. Lody, ananas, liść podkowa.
Sprawdzę, czy jest dolar. Boże, i jest dolar. Pierwszy raz w tej edycji mam dolara i pierwszy raz w tej edycji mam wygraną. Wow. No, zrobiło się ciekawie, powiem Wam. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Pod linią 20, a pod dolarem 20, czyli mam 40 zł. I powinno być DDD i jest. Kochani, no cóż, ja Wam powiem, że ja na Zdrapmasach mówiłam, że nigdy nie znalazłam, bo już trochę nagrałam ze starej wersji, więc nie zwracajcie na to uwagę. Zachęcam Was do konkursu megaliniowego, bo zobaczcie, zdrapka potrafi zaskoczyć. Trafił się w 15 dolar, więc zapraszam do konkursu. To chyba będzie najlepsza zachęta, że jedną zdrapkę wzięłam. No i zrobiła się taka niespodzianka. Słuchajcie, dzisiaj na plusie i to fajnym plusie, bo z 25 jest 50, czyli razy 2. Jest dobrze, tak to można sobie, kochani, drapać i zapraszam. To będzie najlepsza zachęta. I nie słuchajcie, że nie miałam dolara, bo w starej wersji nie miałam, ale w tej już mam. Jak odczarowałam, no to już odczarowałam na maksa, bo jest i linia, jest i dolar, bo do tej pory to ja miałam same pustaki. Dobrze, kochani, ja już się z Wami żegnam. Wszystko, co trzeba, macie w opisie. No i do zobaczenia. Do kolejnego odcinka. Pa!